Bóg mi świadkiem, że w tym, co do was mówię, nie ma równocześnie tak i nie. Syn Boży, Chrystus Jezus, nie był tak i nie, lecz dokonało się w Nim tak. Albowiem ile tylko obietnic Bożych, w Nim wszystkie są tak. On to jest paschą naszego zbawienia. On to w wielu wiele wycierpiał. On był w Ablu zabity, w Izaaku związany, w Jakubie ziemi obcej służący, w Józefie sprzedany, w Mojżeszu porzucony, w baranku złożony na ofiarę, w Dawidzie prześladowany, w prorokach zelżony. On to jest barankiem niemym, On jest barankiem zabitym. Panie Jezu, przez cały Wielki Post wpatrujemy się w Ciebie, baranka związanego, baranka milczącego, baranka zabitego. Przez cały Wielki Post, nawet chwilę wcześniej, wpatrujemy się w cierpienie naszych braci i sióstr, tak jak Ty, związanych, zabitych, milczących. W ich intencji, w intencji wszystkich cierpiących, doznających krzywdy z powodu wojny na Ukrainie, z rąk rosyjskiego agresora, chcemy Ci ofiarować tę naszą modlitwę, tę naszą drogę krzyżową, którą pragniemy podążać za Tobą. Baranku zabity, baranku paschalny, baranku zwycięski. Stacja pierwsza w imię prawa. Wyrok wydany przez tchórzliwego prokuratora nie mógł być inny. Rządziła nim logika strachu, zadbania o siebie. Ale jego strach zaprogramowała inna logika. Jaka? My mamy prawo. Ja mam prawo. Wynikające z zasad, z moich prerogatyw, z mojej funkcji władzy, z regulaminu. Ja mam prawo. Działam według prawa, według zasad i zasady mnie chronią, zasłaniają, usprawiedliwiają, uprawomocniają to, co robię. Mam czyste ręce. Jestem czysty. Nie można mi nic zarzucić według prawa. Ja mam prawo. A że według prawa powinien on umrzeć? No cóż.
Stacja druga. Powrót kusiciela. Wtedy Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. Następnie wyprowadzili go, aby go ukrzyżować. Wziął krzyż, by wyjść za miasto. Już kiedyś tak wyszedł za miasto, na pustynię. Jak wtedy, tak i teraz w bramie stoi kusiciel, diabolos, ten, który oskarża, i powtarza wciąż te same pokusy. Pierwsza: jedz kamienie, nazywając je chlebem. Zaklinaj rzeczywistość za pomocą słów. Kto ci udowodni, że białe nie jest czarne, że nie jest dobrze, kiedy jest źle? Karm się gruzami. Druga: wspinaj się. Nie, nie na szczyt kamieniołomu, nie na wzgórze śmierci, ale po stopniach, funkcjach, stanowiskach. Zamień niepewną Jakubową drabinę na stabilne szczeble kariery. I ostatnia pokusa, największa, najgorsza. Rzuć się w dół. Niech Bóg się martwi o ciebie, skoro jest taki mądry, kochający i wszechmocny, jeśli w ogóle jest. Pokusa rozpaczy. Czarnej, głuchej, pustynnej, samotnej rozpaczy. Kusiciel stoi w drzwiach pokoju, mieszkania, biura, kościoła. W którąkolwiek stronę przechodzę, stoi i mówi: sam jesteś. Nie ma przy tobie Boga i nie ma człowieka. Każdy sam poniesie swój krzyż. Stacja trzecia. Jezus upadły. Na brzuchu czołgał się będziesz po wszystkie dni Twego istnienia. Oto jesteśmy u kresu dni, u kresu czasu. I co? Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Chichot diabła, kiedy teraz to Bóg leży na ziemi. A jednak Bóg od początku przewidział podzielenie losu węża. Ono tobie zmiażdży głowę, ty jemu zmiażdżysz piętę. Wiedział, że jak wywyższył Mojżesz węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, by to, czym nas wróg poraził, było naszym uzdrowieniem.
Bóg przewidział tę godzinę czołgania się po ziemi, wężową godzinę. Nie jest nią zaskoczony. Nie jest zaskoczony moim grzechem. Wiedział. A mimo to chciał, żebym był. Mimo to ukochał. Mimo to powołał. Boga nie przeraża mój grzech. Nie boi się go. Nie martwi się o to, czy da sobie z nim radę. Leżąc na ziemi, jest mocniejszy. Stacja czwarta. Syn spotyka matkę. Godzi się na wszystko, co mówi i czyni Jeszua, a jej zgoda przed jego obliczem jest tak samo posłuszna i służebna, jak przed laty przed obliczem Elohim, gdy pokornie i dobrowolnie przyjęła rozkaz Pański. Dobrzy ludzie przynosili jej wieści o działaniu i słowach Syna. Znała Jego cuda i znała Jego mowy, Jego przypowieści i Jego czyny. Aczkolwiek bardzo wielu rzeczy nie rozumiała, jednak nie mogąc ich objąć umysłem, przyjmowała je skwapliwie w swoje serce i umieszczała wśród spraw zrozumiałych. Podobnie czyniła ze smutkiem i samotnością, które jej nie opuszczały od czasu odejścia syna z Nazaretu. A przecież umieszczała te uczucia wśród uczuć najradośniejszych i najpiękniejszych, bo były owocem wypełniania się przyrzeczeń pańskich. Stacja piąta. Owocująca nieurodzajność. I przymusili niejakiego Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufusa. Z jakichś powodów Marek używa, uważał za stosowne wspomnieć o synach Cyrenejczyka w tym dość ważnym momencie Ewangelii. W bardzo krótkim opisie drogi krzyżowej zmarnował kilkanaście bezcennych liter na zapisanie ich imion. Aleksander i Rufus. Musieli być ważni, musieli być cenni. Z tego, co oporne, co niechętne, z tak niedoskonałego współuczestnictwa Bóg wyprowadza to, co ważne, wartościowe, to, co ma znaczenie, to, co jest cenne. On się zachwyca wdowim groszem.
Uwierzyć w płodność każdego cierpienia, nawet niedoskonałego, ułomnego, nawet jeśli tak trudno się na nie zgodzić, nawet jeśli tak złości moja własna niezdolność, niegotowość do podejmowania go. Bóg może więcej, a cierpienie owocuje nie mocą człowieka. Stacja szósta. Dziewczyna z twarzą. Cudowne oblicze. Rzeczywiście cudowne. Piękny prezent zostawił Weronice. W godzinie swojej męki Chrystus nie był mistrz wszechświata. Nie miał wdzięku, blasku, wyglądu, jak ktoś, przed kim się twarze zakrywa. To, co zostało na chuście, to przepocone, krwawe odbicie czegoś, co nie przypominało ludzkiej twarzy. Kościół jest tą biedną jerozolimską dziewczyną, która przez wieki niesie łachman z krwawym negatywem twarzy Boga, niepodobnej do ludzi. A ludzie się zdumiewają, bo Bóg stracił twarz. Żeby człowiekowi twarz przywrócić, dać możliwość spojrzenia w twarz Bogu, sobie, drugiemu. Bóg stracił twarz i traci ją dzisiaj znowu. W moim grzechu, w mojej niewierności zaciera się to oblicze, które mamy pokazać światu. Jeśli ściągną na siebie nienawiść, muszą uważać, by nie ściągnęli jej także na Boga. Stacja siódma. Kopanie leżącego. Drugi upadek. Upadek bis. Jezus bisuje upadanie. Widocznie mu się należało. Widocznie tak lubi. Widocznie go stać. Raz nie wystarczył, pierwsza próba nie była zadowalająca, więc niech powtarza. Ku uciesze tylu wokół, niech zrobi to jeszcze raz, do skutku. Trzeba go w końcu nauczyć. Im bardziej ich wzywałem, tym bardziej odchodzili ode mnie. A przecież ja uczyłem chodzić Efraima, na swe ramiona ich brałem, pociągnąłem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do policzka niemowlę. Schyliłem się i nakarmiłem go.
Pierwsze, nie będziesz deptał leżącego Boga. Drugie, nie depcz bliźniego swego leżącego. To ty sam jesteś. Stacja ósma. Jezus przemienia płaczących. Przyjdą dni, kiedy mówić będą: szczęśliwe łona, które nie rodziły. Nie płaczcie nade mną, ale płaczcie, płaczcie nad sobą. Płaczcie, powołani do pozostania w oblężonym i uciśnionym mieście. Będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Płaczcie, jak Jeremiasz na dnie cysterny. Płaczcie, bo podczas oblężenia potrzeba wody, a cysterna tego miasta jest pusta. To nic, że łzy są słone. To nic, że wcale nie są czyste, rzęsiste, jak w wierszu poety, że nie są niewinne. Bóg uzdrowi te wody. Już niebawem z wysokości krzyża, jak kiedyś w Kanie Galilejskiej, jak w wieczerniku, wyciągnie nad nimi ręce i przemieni wody słone na wody słodkie, wody słodkie na wino, wino na krew. Przemieni, ale niech ma co przemieniać. Więc prośmy ze świętym mnichem Nilem: udziel mi łez, których teraz nie mam, do obmycia moich grzechów. I daj mi wolność mówienia do Ciebie, odwagę proszenia o Twe miłosierdzie. Stacja dziewiąta. Jezus upada pod ciężarem drabiny Jakubowej. Jak to było? Rozkazał swoim aniołom, aby Cię strzegli na wszystkich Twych drogach, abyś stopy nie uraził o kamień. Tak? Nie chciał, by zbiegły mu w pomoc zastępy aniołów. A przecież to, co przygniata go teraz do ziemi, jest drabiną, o której śnił człowiek, jak on leżący na gołej ziemi. Jest drabiną ze snu Jakuba, po której wszystkie pokolenia będą wchodzić na wysokość, bo nie ma innej drogi.
Tak spełnia się Słowo. Tak spełniają się obietnice Boga. Tak Słowo staje się ciałem, realnie do bólu, do krwi. Od początku krew była znakiem przymierza, znakiem świadectwa i znakiem wierności. Listem gwarancyjnym Boga wcielonego w historię człowieka. Krew wsiąkająca w ziemię. Stacja dziesiąta. Nagich przyodziać. Przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Zauważył człowieka nieubranego w strój weselny i rzekł do niego: Przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Płaszcz mój zdarli ze mnie strażnicy murów. Ci nie tylko, że go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przechodził obok niego Samarytanin, nieczysty. Chrystus, sam odarty z godności, szacunku, uznania. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedłszy do niego, zarzucił na niego swój płaszcz. Odział mnie Pan w szaty zbawienia, okrył płaszczem sprawiedliwości. Oddał mi swoją szatę i oddał mi swój płaszcz, abym się oblókł i nie ujawniła się haniebna moja nagość. Nagich przyodziać to po prostu odwdzięczyć się Jezusowi, który mnie przyodział. Okazać się bliźnim, iść i czynić podobnie jak Chrystus, nagi Samarytanin. Stacja jedenasta. Jezus przykuty do krzyża. Nagły ból. Ale to się zaczęło dużo wcześniej. Te gwoździe mają kształt psalmów, celność proroctw Izajasza. Błyszczą jak jego własne obietnice. Bóg od dawna wykuwał tę godzinę swojego przybicia do krzyża. Bóg tęsknił do tej godziny. Tak samo od dawna wykuwał moją historię, wydarzenia mojego życia, sprawy, ludzi, by przykuć mnie do mojego powołania, do mojego szczęścia, do siebie.
Nie wystarczy się przywiązać do krzyża, by na nim wytrwać. Trzeba się do niego przybić. A ponieważ nie da się przybić samemu, trzeba dać się przybić, żeby nigdy od niego nie odpaść. Ne permittas me separari a te. Nie dozwól mi nigdy odłączyć się od Ciebie. Stacja dwunasta. Baranek zabity. Jezus zawołał donośnym głosem i oddał ducha, a zasłona przybytku rozdarła się na dwoje z góry na dół, a za zasłoną było pusto i głucho. Nie było arki, podnóżka stóp pańskich. Więc świątynia nie była już podnóżkiem, a nie będąc już podnóżkiem, nie była już właściwie świątynią. Kiedy rozdziera się zasłona mojej codzienności, mojej modlitwy, moich słów, czynów, jest tak samo. Człowiek, którym jestem, miał być świątynią, ale świątyni w nim nie dojrzałem. Chyba panteon bożków, głucha pustka i cymbał brzmiący. I zobaczyłem baranka, jakby zarżniętego. Nie dojrzałem w sobie świątyni, bo moją świątynią Pan Bóg, który wszystko może odbudować i wszystko wypełnić, oraz baranek zabity. Stacja trzynasta po śmierci Jezusa. Bóg stał się mieszkańcem grobu. Jeszcze tylko łoskot kamienia i już. To przecież te same rekwizyty, które miał opętany z Gerazy, który tłukł się kamieniami w grobach. Jezus opętany więzami śmierci schodzi na dno potępienia, na dno mojego potępienia, na dno otchłani mojego grzechu, w samo centrum tajemnicy niegodziwości, do którego ja sam boję się wracać myślami i pamięcią.
Na ikonach otchłań jest nieraz bestią, której olbrzymia paszcza połyka człowieka. Połknęła i Boga człowieka. Kiedy ciałem utuczona z krwi czerpała sił, padła Bogiem porażona, co się w ciele krył. Śmierć udławiła się Bogiem człowiekiem. Musiała go zwrócić, a z nim wszystkich innych, z nim nas. Byle tylko wpuścić Chrystusa na dno mojego potępienia, między legion moich grzechów, słabości, na biesiadę, jaką urządziło sobie we mnie piekło. Wpuścić go spowiedzią, szczerością, prostotą i prawdą. A piekło niech się udławi. Stacja czternasta. Mieszkańcy otchłani. Zrobiło się ciemno, góra się trzęsła, skały pękały, umarli wychodzili z grobów. Przychodzą takie momenty, kiedy wokół nas robi się ciemno. W naszym życiu, w naszych domach, w naszym świecie. Coś w nas pęka. Znów chowalmy poległych do wspólnych mogił. Kruszy się w nas to, co miało być skałą, co miało być pewne, to, na czym mieliśmy budować siebie, swoje życie, szczęście. Zły czas, straszna godzina. Odchodzą z nadgrobu. Matka wsparta na uczniu. Ci dwaj, którzy zdołali się przyznać do Niego dopiero po Jego śmierci. Magdalena, która nie będzie potrafiła nie być przy tym grobie. Może ktoś jeszcze. Odchodzą w noc paschalną, odchodzą w bardzo długi i trudny dzień, który po niej nastąpi. Dzień, który i my próbujemy jakoś sobie zorganizować święceniem jajeczek. W dzień, kiedy wydaje się, że jest po wszystkim, w dzień, kiedy Bóg leży martwy w grobie. Chryste, baranku związany, za którym poszliśmy i chcemy iść dalej. Chryste, z rękoma związanymi na plecach, z kulą w tyle głowy, wrzucony do wspólnego grobu.
Chryste, znad którego grobu odchodzimy w bardzo długi i trudny dzień, w bardzo długie i trudne dni. Czekaj na nas o świcie zmartwychwstania. Wybiegnij nam na spotkanie. Ty, który przez proroków prorokowałeś o trzech dniach i nocach spędzonych w grobie. Ty, który złożony piątkowym wieczorem do grobu, wyszedłeś z niego, wybiegłeś na spotkanie uczniów już o niedzielnym poranku, który nie potrafiłeś patrzeć, jak czekają uwięzieni w Wielkiej Sobocie, w jej rozpaczy i strachu. Wybiegnij nam na spotkanie, bo nie potrafimy przechodzić przez Wielką Sobotę. A jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest wasza wiara i aż dotąd pozostajecie w swoich grzechach. Tak więc i ci, co pomarli w Chrystusie, poszli na zatracenie. Jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie nadzieję pokładamy, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. To ja, mówi On, jestem Chrystusem. To ja śmierć zniszczyłem, odniosłem tryumf nad wrogiem, zdeptałem piekło, związałem mocarza i wyniosłem człowieka na wyżyny niebieskie. To ja, mówi On, jestem Chrystusem.